Radości niesie. Pięknie, pięknie. No damy mu oczywiście, jak mu się spotkamy. Po raz drugi Robert w naszym plebiscycie. O Boże, jak fajnie. No dla tych, którzy nie widzieli wywiadu, odsyłam. No. <laughs> Z radością przekażę, naprawdę. Fantastycznie, fantastycznie. Słuchajcie, co tu? Hajta dzwoni? Co, zwariował? Nie ma co robić? Gdzie jest ten telefon? Słyszysz, coś burczy. No. Tomuś, posłuchaj. <laughs> Co ty wyprawiasz? Na żywca lecimy, co ty byś mi tu przeszkadzał? Tomuś. A posłuchaj, mogę na ten puścić? Na żywca? Żebyś ten? No, ale to tak chwilkę, dobra. Tomuś, Tomeczku. Tomuś, dobrze. Posłuchaj, tytuł trenera 2019 roku przyznaliśmy Fornalikowi. Fornalikowi, sorry. Fornalikowi. <laughs> No, ale nie, bo chcę ci szybko powiedzieć, bo śpieszę się, wiesz, muszę się jeszcze ogolić, a na Bali, ale lecę z małżonką. Nie słyszę. Dobra, jeszcze raz. Tytuł trenera 2019 roku przyznaliśmy Fornalikowi. Czy się zgadzasz? Halo, Tomek? Jesteś tam? Halo? Rozłączył się. Nie, dobra, młody, weź ten telefon, żeby to nie przeszkadzało. Dobra. Kapitalny, wracając jeszcze do Lewandowskiego. Kapitalny rok, to jest kapitalny rok. Prawda futbolu, prawda życia, to jest prawo dyskusji, tak jak powiedziałem. Robert fascynuje cały czas. Słuchajcie, jeszcze mam dla was niespodziankę. Cofnijmy się troszkę, bo jak powiedziałem, wszyscy jesteśmy opóźnieni, mamy troszkę opóźnienia. My chcemy jeszcze przyznać jeszcze nagrodę. Za 2008 rok. 2018, ale cofnijmy się o dekadę, dobrze? Słuchajcie, odkrycie roku. Zaskoczymy? Nie, moment, nie, młody, <laughs> młody, nie, ujeju, nie. Nie, odkrycie roku, dobrze, odkrycie roku, taka jest kolejność. Czekaj, podpisany jest to czy nie? Nie, no jest podpisane. Odkrycie roku, dobrze, już porządkujemy temat. Odkrycie roku, Robert, młody, chórem teraz, dawaj, no. Lewandowski, tak jest, Robert Lewandowski, trzecia nagroda dla niego, zwariować można. O, słuchajcie, świetnie, oj, Robu, no kapitalnie, to ktoś powie za co, no to ja mogę powiedzieć za co, ja jestem przygotowany. 2008 rok, kapitalny debiut w reprezentacji Polski, mecz bramka San Marino. Mało? Zatkało kakao? No. <laughs> Sam wręczę. Jak nie wręczę Robertowi, ani wręczę. <laughs> Dobra, słuchajcie. Piłka papa przez... Co mam? Trener roku. A, Beenhakker, wiem. Leosiowi trzeba też coś przyznać, słuchajcie. Leosiowi przyznajemy trenera roku, tytuł trenera roku. No wiadomo, Leoś jest w Holandii na emeryturze zasłużonej. No może pojadę do Ajaxu, <laughs> nagram jakiegoś live'a. O, cholera, coś mi trzasnęło.
Nie wiem, bo to przykryło, to świeżo malowane. Uff, cholera jasna, marynarkę pobrudziłem. Dobra, nie dotykaj. Młody, weź to przytrzymaj z tej strony, dobrze. Dla Leosia, dla Beenhakkera. No fantastyczne wejście do reprezentacji, do PZPN-u, no i fantastyczne układy tam ze wszystkimi członkami, no i kapitalny ten awans na Mistrzostwo Europy. Pamiętacie? <laughs> Fajny, fajny, fajny. Dobra, i ostatnia nagroda, odkładamy. Ej, jaj, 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 jaj. Co? Słuchajcie, bo się pogubiłem. Słuchajcie. Piłkarz roku. Robert Lewandowski, tak jest, odkryciem roku i piłkarzem roku, no kapitalnie. Jest to niesamowite. Słuchajcie, tutaj, o, proszę bardzo, dla Robusia mojego kochanego, niu, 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 niu. Mam nadzieję, że słuchajcie, tu ktoś znowu dzwoni, odrzucamy. Mam nadzieję, że osobiście przekażę. Jak nie przekażę osobiście, to ani przekażę. Może za nią live'a nagram. Nie no, fajnie. Nie, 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 nie. <laughs> Nie no, radość, słuchajcie, no ja się cieszę. Futbol jest dyskusją, dyskusją jest futbolem. Młody, posłuchaj, <laughs> idź na herbatę, albo zrób herbatę, wstaw wodę. No, wstaw wodę, bo to już kończymy. Słuchajcie, bo ktoś powiedział, że, bo to niby taka polityka, że w polityce jest, nie, polityki jest więcej w sporcie niż polityki w polityce. Coś ktoś powiedział, no nie wiem, co po co ja to mówię, ale tak mi się wydaje, że warto rozmawiać na wszystkie tematy. Dobrze, słuchajcie, i teraz dla was nagroda, bo to ciężkie. 6 nagród Robertowi zawiózł do Monachium. No, jak go nie będzie, to za nią się spotkam. Za nią live jakieś zrobię. Nawet z córką. No nie. Słuchajcie, mam do rozlosowania iPhony. I tu już kończymy naprawdę, bo lecę. iPhony, 100 piłek i telefon, tak? Pa, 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 pa. Telefon wygrywa Hubert Brońskowski. Brawo! Dobrze, dzwonimy do Huberta. Hubert? Halo, panie Hubercie, jeśli mogę tak oczywiście się zwrócić do pana. Tak. Roman Kołtoń, Prawda Futbolu. Tak, ten z Cafe Futbolu. Tak, tak, tak. No, cała przyjemność po naszej, <laughs> po młody, po naszej stronie. No, wygrał pan iPhone'a. Cieszy się pan? No my się też cieszymy. Panie Hubercie, ja w Krakowie będę na dniach. Może byśmy się spotkali. Ja bym panu to przekazał, byłoby taniej zawsze. No niż wysyłać, muszę iść na pocztę, po co mi to? Dobra, dobra, proszę sobie ten telefon zapisać. Ja będę dzwonił do pana jeszcze raz, to się umówimy gdzieś na rynku. Pójdziemy na kawę, coś pogadamy, dobra? No to fajnie. <laughs> Tak, również wszystkiego dobrego. Tak, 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 będę z książką o Zbigniewie Bońku. Gdyby pan oczywiście chciał kupić, to Mogę od razu panu sprzedać, oczywiście, jak najbardziej będę miał przy sobie. Tak, tam od razu, słuchajcie, tam przy okazji, panie Hubercie, proszę się nie rozłączyć, od razu przekażę panu i no, bo to jednocześnie, bo na czasie mi zależy. Będę miał taki tour po Polsce i w Krakowie od pana zaczniemy i z książką o Zbigniewie Bońku. Tak, tak, no to słyszał pan teraz, tak? No fajnie, nie, no fajnie bardzo. Dobrze, panie Hubercie, dziękuję jeszcze raz, jeszcze raz gratulujemy z młodym tutaj uściski. No, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia wszystkich, tak, wszystkie. Dobrze, <laughs> rozumiem. Wszystkiego dobrego na Nowy Rok. Tak, pewnie, na pewno się pogadamy sobie, jak się spotkamy. No. Tylko, że- no, dobra, dobra, no, dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję Państwu. Naprawdę, słuchajcie, na bal, bo się spóźnię. A muszę jeszcze się ogolić. No i muchę założyć. No bez muchy to ja nie idę na bal. No, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.